Tutaj bardzo dużo jest takich właśnie wyjść z pracy, Christmas night out, Christmas dinners na przykład. I je się bardzo dużo wcześniej ustala, no i jakieś tam są wyjścia do restauracji, do knajp i takich wyjść jest tutaj mnóstwo. Chodzą koleżanki ze sobą, chodzą gdzieś tam y, mamy na przykład, jeżeli się znają tam z przedszkola. Wyjścia z pracy to jest coś, co, co jest bardzo takie y, też popularne i zawsze takie coś tutaj jest. Ja, ja bardzo często miałam na przykład wyjście z pracy, wyjście z koleżankami w jednym miesiącu i jeszcze wyjście na przykład z uczelni, kiedy studiowałam, jeszcze zanim nie było tych lockdownów wszystkich i pozamykane wszystko nie było.
Witam Was serdecznie na kanale Przebojowa Polka. Ja nazywam się Joanna Michulka i nadaję do Was z Irlandii. A tym, tą dzisiejszą rozmową zaczynam taki cykl świąteczny, który y, będziecie mogły zobaczyć przez cały grudzień, święta w różnych krajach. Y, I dzisiaj y, opowie nam o świętach Ania Grochowska z blogu Po Taniości. Ania mieszka w Szkocji i dzisiaj wyjątkowo nie będziemy mówiły o finansach domowych, ani o planowaniu posiłków, ani o ustalaniu budżetu, ale będziemy rozmawiały o świętach. O tym, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w Szkocji i o tym, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w domu u Ani w Szkocji. Jeżeli jesteście zainteresowane tym, co robi Ania, to oczywiście wszystkie linki znajdziecie pod naszą rozmową. Oprócz tego znajdziecie też linki do wszystkich rozmów, które już na tym kanale odbyły się z Anią. A na końcu zostaniecie przekierowani też na blog Ani Po Taniości. Także jeżeli jesteście zainteresowane usprawnieniem swoich finansów, planowaniem posiłków, to on, zapraszam Was na rozmowy, które już z Anią odbyłam, dotyczące stricte tego tematu, ale zapraszam Was też na bloga Ani Po Taniości, gdzie co tydzień nowa rozmowa, nowy vlog, w którym Ania dzieli się tym, co już sama osiągnęła i pokazuje nam, jak można w łatwy sposób ogarnąć finanse domowe i planowanie posiłków i po prostu mieć swoje własne pieniądze. Witam Cię, Aniu. Trochę przedługi ten mój wstęp, ale Ty tak dużo rzeczy robisz, że warto było o tym powiedzieć.
No trochę tego jest.
<laughs> No dobrze, to co? Zaczynajmy. Powiedz mi, jak wyglądają święta w Szkocji? Kiedy w ogóle się zaczynają? I kiedy w sklepach czuć już tą atmosferę świąteczną?
Wiesz co, w sklepach czuć atmosferę świąteczną tak naprawdę zaraz po Halloween. Halloween w Szkocji jest trzydziestego października, ostatniego, ostatniego dnia listopada, trzydziestego albo trzydziestego pierwszego października. Nigdy nie pamiętam, ile dni ma październik, ale to jest ostatni dzień października. I tutaj tak naprawdę zaczyna się już pierwszego listopada. I te święta w Szkocji są do, takie bardzo inne od y, polskich świąt i to wynika też y, z wielu, z wielu przyczyn, o których może tak chwilkę tutaj opowiem.
Po pierwsze, jak to wygląda tak, tak naprawdę w sklepach, takie typowo takie świąteczne, jakieś kalendarze adwentowe, tego typu, tak, czekoladowe na przykład, które można sobie tam otwierać, tutaj jest taka tradycja od lat już. Są w sklepach już od bardzo, bardzo dawna, jakieś inne kalendarze, czy z Lego, czy z jakimiś tam kosmetykami też są. Generalnie święta zaczyna się obchodzić taką atmosferę świąteczną. Szkoci święta obchodzą praktycznie od końca listopada. I to jest takie tutaj obchodzenie tych świąt jest takie bardzo społeczne, takie bardzo rodzinne, tak cała, cała taka społeczność się po prostu zbiera, zbiera razem i to się tutaj odbywa na kilku płaszczyznach. Już od takich najmniejszych lat szkolnych na przykład dzieci tutaj mają swoje festyny, kiermasze świąteczne i bardzo duże jest też nastawienie na to, że te pieniądze z tych kiermaszy albo zaspokajają na przykład budżet szkolny, albo idą na jakieś dotacje do, do dotacje na przykład do jakichś celów charytatywnych. Ogromne tutaj są w ogóle akcje charytatywne, w których na przykład my też bierzemy udział. To jest taka akcja M F R Cash for Kids. To jest radio Moray Firth, czyli taka tutaj nasza taka lokalna radiostacja. I oni na przykład zbierają co roku, to są takie prezenty, mają takie swoje, swoje stacje, gdzie na przykład można da-, kupić jakiemuś dziecku prezent i faktycznie to jest niesamowita akcja, która faktycznie fizycznie pozwala, pozwala pomóc gdzieś tam rodzinom, rodzinom, które na przykład na święta nie mają pieniędzy. I faktycznie tutaj to szkoły też na-, bardzo często po prostu gdzieś tam robią na przykład takie, szkoła sama obserwuje dzieci i mu, że to ktoś nie zgłosił się do tego programu, a szkoła na przykład zgłasza dzieci, bo na przykład rodzice o tym nie wiedzą, albo na przykład nie wiedzą, czy się będą kwalifikowali i, te, i tego typu rzeczy. Kolejną rzeczą są takie, tak jak powiedziałam, to są takie social gatherings, czyli po prostu tutaj ludzie się, tutaj nie musisz być rodziną swoją taką z krwi i kości, po prostu y, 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 rodzinną, y, rodzinę, że, że z krwi, ale tutaj bardzo dużo jest takich właśnie wyjść z pracy, Christmas night out, Christmas dinners na przykład. I je się bardzo dużo wcześniej ustala, no i jakieś tam są wyjścia do restauracji, do knajp i takich wyjść jest tutaj mnóstwo. Chodzą koleżanki ze sobą, chodzą gdzieś tam y, mamy na przykład, jeżeli się znają tam z przedszkola. Wyjścia z pracy to jest coś, co, co jest bardzo takie y, też popularne i zawsze takie coś tutaj jest. Ja, ja bardzo często miałam na przykład wyjście z pracy, wyjście z koleżankami w jednym miesiącu i jeszcze wyjście na przykład z uczelni, kiedy studiowałam, jeszcze zanim nie było tych lockdownów wszystkich i pozamykane wszystko nie było. I kiermasze świąteczne we wszystkich większych miastach, to są całe miasteczka, które na przykład w Edynburgu zaczynają się od dwudziestego listopada i aż do tego czasu poświątecznego one, one tam są i to są niesamowite. Kiedyś miałam y, możliwość i byliśmy w Aberdeen na Hogmanay, czyli Hogmanay to jest szkockie, szkocki Nowy Rok i Sylwester, tak tutaj się nazywa to, nazywa to i tak się właśnie obchodzi przez caluteńki, caluteńki miesiąc, się celebruje, wychodzi się ze znajomymi, jest taka atmosfera świąteczna, jest na przykład takie do zapalania lampek, to jest też taki cały event, zapalanie na przykład lampek świątecznych i tego typu rzeczy. I tak się to celebruje. Jeżeli chodzi o celebrowanie z rodziną, to oni tutaj generalnie celebrują tylko jeden dzień i polega to na tym, że po prostu od rana zaczyna się, yy, nigdy nie byłam na takich świętach, takich prawdziwych szkockich, bo, bo, bo zawsze to robimy gdzieś tam w swoim gronie polskim, ale to jest coś, co wyczytałam w internecie i coś, co, co mi dziewczyny opowiadały, że tak tutaj się robi. Yy, jeś, yy, zaczyna się od rana i zaczyna się od rozpakowania prezentów, zazwyczaj te prezenty się tam jeszcze w piżamach rozpakowuje i robi się to w świąteczny poranek dwudziestego piątego grudnia. Oni nie obchodzą Wigilii, Wigilię się raczej obchodzi w, u nas w Polsce, w Niemczech, gdzieś tam w krajach y, Ameryki tej y, latynoskiej. Y, I tam, tam się obchodzi Wigilię, u, tutaj się tej Wigilii nie obchodzi. Boxing Day natomiast to jest dzień dla nich szału zakupowego, kiedy są największe promocje i wtedy po prostu nawet nie ma po co iść do sklepu, bo tam po prostu ludzie zaczynają się ustawiać w kolejkach od szóstej rano. Jednak dwudziestego piątego grudnia oni zaczynają od jedzenia i, na, i to, to jedzenie jest takim motywem przewodnim przez cały dzień, także oni po prostu wstają rano, piżamki świąteczne, rozpakowują prezenty yy, i szukałam czegoś, żeby opowiedzieć o takim typowym y, szkockim śniadaniu świątecznym. I tutaj, gdzie ja mieszkam, takim tradycyjnym, że tak powiem, takim semi-tradycyjnym, to jest po prostu taki croissant, czyli rogal, yy, taki maślany z szynką i serem. I czasami na to jeszcze y, dżem żurawinowy na to jeszcze kładą. I to jest taki ich taki typowy, po prostu taki, żeby zacząć dzień. Albo na przykład bułka z bekonem. To jest taki ich typowy, taki, żeby zacząć ten dzień, a potem się je y, świąteczny obiad y, i to jest właśnie zazwyczaj to jest jakieś mięso, jakiś, y, albo indyk na przykład, taki Sunday roast typowy, tylko taki bardziej świąteczny, ładniej podany, czyli to będzie po prostu indyk y, z Yorkshire pudding, z, z y, pieczonymi ziemniakami, z tłuczonymi ziemniakami, tam na tym talerzu jest na pewno na bogato. Wszystkie warzywa są pieczone albo, lek- albo ugotowane i to wszystko jest bardzo mocno polane gravy i zależnie od tego, jakie mięso serwujemy, inny będzie do tego sos. Jakie są?
Powiedz, powiedz, powiedzmy o tym, Aniu, co to jest najpierw gravy, bo nie wszyscy mogą wiedzieć. Ja jestem w Irlandii, też wiem, że oni gravy kochają, czyli po prostu to są różnego rodzaju sosy. Na przykład w Irlandii to...
Gravy to jest y, sos taki tutaj, no na przykład jeżeli robisz to, nie wiem, pieczeń z indyka, no to będzie gravy z indyka, taki, no sos z indyka po prostu, taki jak u nas się robi tam do polania, sos pieczeniowy, o. Jeżeli się na przykład robi y, udziec owczy, to on będzie z sosem miętowym podany. Jakieś inne mięso, na przykład wieprzowina, będzie z takim y, sosem jabłkowym podana na przykład. Y, jeszcze inne mięso z sosem żurawinowym. Także to jest coś takiego, co jest oprócz tego właśnie sosu pieczeniowego, jeszcze się dodatkowo nakłada właśnie taki, taką małą porcję tego sosiku i oni tutaj bardzo często go tam różnie jeszcze mieszają, na przykład z octem albo z takimi rzeczami, ale to jest coś, czego ja się dowiaduję od moich znajomych z pracy, więc to nie jest coś, co, czego ja jestem fanką, czy my raczej jemy takie po, polskie, yy, polskie.
Zaraz do tego, zaraz do tego przejdziemy, jak wyglądają święta u Ciebie, ale zanim powiesz mi dalej, Aniu, bo Ty już większość moich pytań zabrałaś, wszystko już prawie powiedziałaś, chciałam Cię zapytać, jak oni się przygotowują do świąt w sensie takim, wiesz, u nas święta, ja pamiętam z mojego rodzinnego domu, ja niestety nie kultywuję tej tradycji, przepraszam Cię, mamo, jest po prostu totalne sprzątanie.
Aczkolwiek
Jest takie sprzątanie, wiesz, deep cleaning, że po prostu do, prawie że do podłogi. Irlandki na przykład tego nie mają, tutaj tak się nie, nie pucuje domów, tak? Tutaj bardziej, składa, bardziej stawia się na dekorowanie tych domów, więc moje dwa pytania. Pierwsze, czy Szkotki też tak bardzo sprzątają swoje domy przed świętami i kiedy Szkoci i jak ubierają swoje domy na zewnątrz i wewnątrz?
To zależy typowo od człowieka tak naprawdę. Są takie Szkotki i są takie osoby, powiedziałam, że to tak naprawdę nie zależy tak bardzo od tego, jaką mamy narodowość, a raczej tutaj zależy od charakteru. Bo to jest twój wybór, czy ty chcesz po prostu posprzątać ten dom i chcesz go mieć czystego na święta, ale raczej nie jest to tak, ja przynajmniej się z czymś takim nie spotkałam, żeby to było tak y, społecznie, wiecie, że takie po prostu takie, y, takie gloryfikowanie umęczania się, żeby te okna były umyte i tego wszystko, to wszystko. Tutaj tego nie ma. Tutaj to idzie w drugą stronę, bo dziewczyny tutaj generalnie stawiają właśnie na to, żeby pięknie wyglądać na te święta, więc one tutaj się umawiają na paznokcie, tutaj naprawdę te dziewczyny, które mają salony piękności i yy, fryzjerów, to, to są po prostu, mają naprawdę grafik, mają potąd, bo dziewczyny się przygotowują właśnie na te wszystkie night outy i na te wszystkie Christmas parties i na to tutaj się dziewczyny przygotowują, generalnie właśnie ludzie, więc tutaj się stawia bardziej na to, żeby sobie kupić jakiś taki fajny, wiesz, ciuch, więc tutaj dziewczyny generalnie stawiają na to, żeby przygotować tak jakby swój dom, go udekorować ładnie, jeżeli ktoś tam się w takie coś lubi bawić, ale generalnie oni to lubią. Dekorują go na święta i dekorują go na zewnątrz, to, to są zazwyczaj jakieś światełka, albo takie na przykład hologramy, które tam, to było tak dwa lata temu takie bardzo popularne, że kupowało się takie boksy i one po prostu rzucały ci tam różne obrazki tak jakby na ścianę i to było coś bardzo popularnego, ale też światełka takie na zewnątrz. Jak ktoś ma choinki, czy jakieś drzewka, czy nawet żywopłot, to też właśnie bardzo często je dekorują. Są oczywiście takie domy, wiesz, w okolicy, gdzie tam się jedzie je oglądać, jak tutaj są fajnie udekorowane, ale myślę, że w tym roku ze względu na podwyżki tych cen prądu i gazu, to Myślę, że może to nie, nie być w tym roku, że tak powiem, ludzie mogą trochę przystopować, jeżeli chodzi o dekoracje. Generalnie bardzo często są właśnie okna udekorowane, jeżeli chodzi o jakieś takie, na przykład takie czy ze sztucznego śniegu, czy, czy, coś, czy, czy coś w ten deseń. W środku dekorują, mają zawsze jakąś choinkę i choinkę tutaj też się bardzo często ubiera już pierwszego listopada, pierwszego grudnia. To jest taki czas, kiedy tutaj się ubiera, ubiera choinkę. Bardzo taką starą tradycją jest, to jest coś, o czym mówią na przykład u mnie dziewczyny w pracy, ale takie dziewczyny już tam gdzieś pięćdziesiąt plus, że kiedyś ubierało się choinkę tak jak w Polsce dwudziestego czwartego grudnia. Teraz bardzo często właśnie jest taka ta tradycja pierwszego listopada. Coś mi, co mi z tym listopadem? pierwszego grudnia.
Ania, a, a powiedz mi jeszcze taką rzecz, czy do dzieci przychodzi Elf on the Shelf? Znacie w ogóle Elf on the Shelf?
Jest, przychodzi, przychodzi Elf on the Shelf, no i niektórzy się w to bawią, niektórzy się w to, to nie bawią. Myśmy się w to trochę bawili, w tego elfa. Yy, może w tym roku też się pobawimy, zobaczymy. To jest taka fajna zabawa, że tak yy, elf psoci. Elf psoci i, i różne psoty właśnie tam yy, wyprawia przez cały tam, yy, przez cały, przez cały, przez cały grudzień. Jest w ogóle jakaś taka legenda o tym elfie, że nie można go dotknąć, czy nie można go, nie można go tak, bo on wtedy traci te swoje magiczne, magiczne właściwości, coś takiego.
Dzieci nie mogą go dotknąć. Dzieci.
Także tak, u nas jest ten Elf on the Shelf. I ja to robiłam faktycznie z dzieciakami, jak były mniejsze. Być może w tym roku też, też to zrobię. Muszę się ich zapytać, czy w ogóle by chciały i czy matce się będzie chciało się <laughs> bawić w tego Elf, Elf on the Shelf.
Tak. Bo, a powiedz mi, Aniu, jeszcze taką rzecz, co śpiewają Szkoci przy wigilijnym stole, czy w, no wigilijnym, no nie mają przy, w świe-, czasie świąt, czy, czy mają jakieś swoje, nie wiem, kolendy, pastorałki, czy raczej taka komercyjna muzyka świąteczna?
Z tego, co ja zauważyłam, raczej taka komercyjna muzyka świąteczna, ale kiedy zaczęłam to sobie googlować, no to się okazało, że oni faktycznie mają takie swoje kolendy, pastorałki. To są na przykład kolendy yy, i są takie tutaj playlisty, można sobie na YouTubie znaleźć, yy, z takimi tradycyjnymi yy, świątecznymi piosenkami. Ale to jest coś raczej, co robi takie mocno, mocno starsze pokolenie, ale też yy, w domach opieki na przykład często słyszałam takie starsze jakieś kolendy, albo na przykład są takie kolendy, jak on się nazywa, Donny, jest taki jeden gościu, który tam śpiewa Donny, Donny O'Connor, Donny Sullivan, nie pamiętam, jak on się nazywa. I tutaj ci starsi właśnie ludzie go uwielbiają i właśnie jego kolendy są tak najczęściej, najczęściej śpiewane. Jak sobie przypomnę, jak się gościu nazywa, to ci potem gdzieś, gdzieś wyślę. Ale na Katowali go u nas.
<laughs> Dobrze. A powiedz mi, czy o, a czy oni, czy Szkoci mają jakieś takie typowo swoje świąteczne tradycje?
<laughs>
Na przykład, czy znacie crackers? Takie, wiesz, takie rozrywane te, takie e, z niespodziankami, takie, nie wiem, jak to nawet nazwać po polsku, takie zawijane w papier niespodzianki.
Tak, tak.
To się nazywa tutaj crackers, ale ja nie wiem, jak to, jak to, jak to nazwać nawet po polsku, wiesz?
Mają. W ogóle to jest bardzo ciekawa y, rzecz, jeżeli chodzi o takie obchodzenie. Y, To są, tutaj to się po prostu nazywa crackers. My nie mamy polskiego odpowiednika, więc myślę, że nawet by tak ciężko było coś takiego znaleźć y, w Polsce, żeby coś takiego sobie zrobić. Crackersy to jest coś, co po prostu się, y, tutaj nie tylko na święta, ale generalnie na jakichś takich y, obiadach takich większych, gdzie są po prostu obiady przy tych okrągłych stołach y, i się w ten sposób to y, organizuje. To na przykład czy na weselach, czy na, czy na jakichś takich innych y, większych imprezach, to te krakersy są zawsze y, na stole i to jest taka nie tylko tradycja świąteczna tutaj, tylko taka ogólna, taka po prostu ich taka mała zabawa i w takim krakersie zawsze jest jakiś tam, y, jest zawsze coś jest, y, zawsze jest jakiś y, dowcip. Dowcip w nim i jakieś takie małe takie, takie pierdółki w tych krakersach i oni faktycznie tutaj to mają. Jeżeli chodzi w ogóle o święta, jak ja zaczęłam o tym wszystkim googlować i się dowiadywać, tak żeby ci jakieś ciekawe rzeczy tu poopowiadać też, to okazało się, że święta, ponieważ Szkocja jest krajem prezbiteriańskim, w tym momencie tutaj religia generalnie nie, nie, religia nie, nie rządzi, że tak powiem, tym państwem, to nie jest takie państwo religijne, świeckie bardzo mocno, ale w tych jeszcze takich czasach, tych do lat pięćdziesiątych, to to było bardzo mocno, bardzo mocno kościel, kościelne państwo religijne. No i ja się dowiedziałam, że aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego któregoś Boże Narodzenie nie było w ogóle świętem publicznym. Nie było uznawane jako święto publiczne, a do roku tysiąc siedemset któregoś tam, już nie pamiętam tych dat w tym momencie, nie było w ogóle uznawane za święto i obchodzenie świąt w taki sposób właśnie katolicki, chrześcijański było, było karane, więc tutaj też taka bardzo ciekawa rzecz, ja na przykład o tym, o tym nie wiedziałam. Jeżeli, czy oni mają tutaj jakieś takie swoje typowo, typowe tradycje? Mi się wydaje, że to jest chyba takie trochę pomieszane tutaj między Walią, yy, Irlandią, Anglią, yy, Anglią, Szkocją. Taką typowo świąteczną, myślę, taką rzeczą dla, dla Szkotów jest to, że oni tutaj to bardzo mocno tak, yy, jeżeli dekorują jakieś domy, czy mają dekoracje swoje świąteczne, czy na przykład yy, dekoracje stołów, to one są takie dosyć mocno, mocno szkockie. Więc tutaj ta szkocka krata na przykład gra taką dosyć dużą rolę, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o dekoracje. Mają na przykład też taką tą nazwę Hogmanay, nie wiem, czy ona jest taka typowo szkocka dla Sylwestra na przykład, czy gdzieś tam w Irlandii też takie coś, takie coś jest.
Nie, nie słyszałam.
No, także to na przykład taka, takie te nazwy wywodzące się z Galik, z tego języka galickiego właśnie.
<laughs>
Mm, takie typowo też Na przykład te szkockie, szkockie słodkości, na przykład, które oni tutaj jedzą, to jest na przykład taki Christmas pudding, który się podaje na przykład z sosem brandy, albo te ich mince pies. One są generalnie z, to jest takie, takie kruche ciasto, które się jest, nadzienie jest słodkie, ale kiedyś historycznie oni w tych mince pies było wszystko. Ale w tym momencie jest tutaj tylko, jest tutaj tylko to, jest tylko takie to słodkie, słodkie nadzieje, na, nadzienie w tym mince pies. Takie tradycje, takie typowo szkockie, szczerze powiedziawszy, nie wiem.
<laughs> No dobrze, to teraz przejdźmy do tego, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia u Ani Grochowskiej w domu.
Ania Grochowska zazwyczaj święta pracuje, <laughs> więc, więc tak, taki sobie zawód wybrałam i tak po prostu u mnie, u mnie to wygląda. Także ja z tego powodu, że, my prac-, że ja pracuję w święta, to my po prostu, po prostu obchodzimy cały grudzień, staramy się właśnie tak świętować i to jest takie dla, dla mnie po prostu bardzo, bardzo ważne, bo ja w te dni dwudziestego piątego, dwudziestego czwartego, dwudziestego szóstego jestem zazwyczaj właśnie wtedy w pracy, więc u mnie święta spędzam gdzieś tam z moimi pobratymcami i razem się nad sobą użalamy, że, jest, <laughs> że jesteśmy w pracy. A jeżeli chodzi o takie, o takie domowe typowo rzeczy, to my na przykład sobie ustalamy, w tym roku sobie zrobiliśmy, na przykład będziemy dopiero robili Secret Santa na przykład i to będziemy sobie robili jako Mikołajki. Także my generalnie święta...
A bo zapomnia-, zapom-, zapomniałyśmy powiedzieć, że właśnie no, w Irlandii też jest coś takiego jak Secret Santa i często to się w pracy robi, że po prostu losuje się, y, wybraną osobę i tej osobie kupuje się prezent, a potem te prezenty się rozdaje jakoś tam przed świętami na przykład, tak?
Tak, i to jest zazwyczaj właśnie jakaś tam symboliczna kwota, na przykład ja kiedyś w jednej z prac, w której pracowałam, to było dosłownie dziesięć funtów i faktycznie losowaliśmy i tam też każdy tak jakby pisał swoje imię, kto chce brać w tym udział yy, i w ogóle to jest fajna rzecz. My tak w tym roku zrobiliśmy z dzieciakami, ustaliliśmy sobie budżet i zrobiliśmy sobie tak, że po prostu dzieciaki napisały, znaczy każdy napisał, co by chciał dostać, a co by nie chciał dostać, to, bo to też uważam jest ważne, żeby tak nie robić sobie takich prezentów, które po prostu będą od czapy. Tak jak powiedziałam, my świętujemy tak jakby cały grudzień i ja bardzo lubię tego różnego typu właśnie te jarmarki świąteczne, chodzenie po sklepach, oglądanie sobie y, tych wszystkich y, ozdób świątecznych i w ogóle. Ja generalnie lubię chodzić sobie na taki window, window shopping i po prostu oglądać, ale nie kupować. Wystarczy mi to, że ja po prostu tak się ponapawam tymi widokami świątecznymi. Oczywiście Christmas Jumper Day, który tutaj jest w okolicy naszych Mikołajek i na przykład wtedy się właśnie robi takie te wielkie wielkie to takie zbieranie na fundacje charytatywne, więc po prostu za to, że się przyjdzie do, to u mnie w pracy na przykład jest też tak, że bardzo często wtedy na przykład sobie zakładamy jakieś takie świąteczne, czy jakieś kolczyki na przykład, no bo ja pracuję w szpitalu, więc nie mogę sobie tam założyć jakiegoś Christmas jumperu czy coś, ale to jest takie, to, to, takie coś, że oni tutaj tymi świętami się bawią i my też Taką, taką, taką strategię żeśmy przyjęli. Nasze święta są bardzo chilloutowe. I to jest generalnie taki okres, kiedy my po prostu siedzimy, oglądamy świąteczne filmy. Ja coś ugotuję, ale to nie jest jakiegoś, to nie jest dużo, my nie gotujemy bardzo dużo. Nie robimy takich typowych świąt, takiego posiedzenia takiego za stołem, że po prostu jemy, jemy, aż się przejemy. Nie sprzątam w domu na święta. Raczej dla mnie to jest taki okres, kiedy ja po prostu się pozbywam nadmiaru rzeczy i robię sobie po prostu takie sprzątanie, ale takie bardziej, mm, nie to, żeby okna były czyste, aczkolwiek muszę umyć, bo już się przez nie patrzeć nie da. Więc to jest, to jest, <laughs> to jest inna trochę para kaloszy, bo już naprawdę potrzebują tego mycia. Ale no, ja sobie nie wyobrażam trochę, żebym ja po prostu latała na szczocie i szmacie. Myślę, że nasze pokolenie już po prostu jest takie trochę ba- ba- bardzo inne, jeżeli o to chodzi. Także u nas te święta są takie bardzo takie chilloutowe, to jest po prostu taki czas spędzony z rodziną. Jeżeli chodzi o gotowanie, tak jak powiedziałam, ja po prostu ugotuję kilka rzeczy, ale gotuję na takiej zasadzie, że po prostu ktoś sobie ma ochotę, proszę bardzo, tam jest lodówka, nakładają sobie na talerz, mikrofalówka, podgrzewają i jedzą, niż takie jakieś tam ogromne spędy, obiady. I też spędzamy święta w swoim gronie. Nie chodzi.
A powiedz mi, a czy macie jakieś takie swoje świąteczne tradycje? Nie wiem, też, bo trochę dużo tego jest, nie powiedziałyśmy o tym, ty masz dzisiaj właśnie Christmas jumper, że zarówno pewnie Szkoci, jak i Irlandczycy kochają ubieranie się w świąteczne takie ubranka różnego rodzaju. I ja pamiętam, jak dla mnie było szokiem, jak pierwsze święta spędziliśmy tutaj i nagle w pierwszy dzień świąt za oknem zobaczyłam mojego sąsiada w takich śmiesznych, y, y, świątecznych piżamach. I to był dla mnie szok, ale się okazuje, że to jest normalne po prostu i że oni tutaj tak się noszą, tak, łącznie z, właśnie z tymi Christmas jumper, czyli takimi bluzami świątecznymi. No, zresztą sama dobrze wiesz, jak pójdziesz do sklepu, możesz kupić wszystko, tak, czyli piżamy, no wszystko, sukienki, tak, świąteczne, wszystko, wszystko.
Mhm. Znaczy, ja myślę, my, my generalnie sobie robimy tak, bo ja mam rodzinę patchworkową, więc my tak naprawdę to będą nasze trzecie święta w tym roku i my po prostu tak jakby sobie patrzymy, co nam pasuje, co nam nie pasuje i robimy święta tak typowo, typowo pod siebie. Także dla mnie najważniejsze w tych świętach jest, taką naszą najważniejszą tradycją świąteczną jest to, żeby spędzić je razem ze sobą i żeby nie było czegoś takiego, że ja po prostu, bo ja też takich świąt próbowałam, próbowałam taką tradycję tą polską prze, prze, przenieść tak jeden do jednego tutaj do Szkocji, tylko że moje dzieci się nie czują bardzo, jakby to powiedzieć, żeby to źle nie zabrzmiało. My jesteśmy w Polsce raz do roku, one się nie czują takiego, takiego związku z Polską, bo one tam się nigdy praktycznie nie wychowywały. One były bardzo małe, kiedy my tutaj przyjechaliśmy i one jedyne co znają i z czym się zasymilowały tak bardzo dobrze, w ciągu tych ostatnich kilku lat, to są właśnie, to jest właśnie Szkocja, więc one, jak ja im na przykład proponuję barszcz, barszcz czerwony na, na święta i rybę, rybę po grecku z surówką z kiszonej kapusty, na przykład z ziemniakami pieczonymi, jak było u mnie w domu, no to u mnie jest tyle marudzenia przy stole, że ja po prostu sobie dałam spokój. Więc yy, to jest takie, nasze święta to są też tak trochę, tak mi ciężko powiedzieć o jakichś tradycjach i tego typu rzeczach, bo my to po prostu tak jakby, u nas jest taka ewaluacja co roku, co się sprawdza, co jest dla nas ważne, z czym my się czujemy dobrze. I tak nasze po prostu święta wyglądają. Jest możliwe, bo ja jeszcze nie wiem, czy będę pracowała w Wigilię, czy nie, yy, aczkolwiek wiem, że w jeden dzień świąteczny na pewno będę pracowała. Nie wiem nawet, czy będziemy mieć taką prawdziwą wigilijną kolację, czy będziemy po prostu mieć taką jakąś kolację wigilijną, yy, taką bardziej taką elegancką, odświętną, ale na przykład nie wiem, czy będą na nie takie tradycyjne wigilijne potrawy, bo my nie obchodzimy też świąt w sposób taki katolicki, chrześcijański. My bardziej je obchodzimy w taki sposób po prostu taki, jakby to powiedzieć, taki yy, kulturowy bardziej, to jest coś po prostu, co jest tak, yy, nie obchodzimy ich po prostu religijnie, o tak powiem.
A powiedz mi na koniec jeszcze, czy tęsknisz za takimi świętami w Polsce? Bez względu na to, jak je nazwiesz, czy nie, nie mówię tutaj o religii, mówię o takim, wiesz, o takiej atmosferze, bo jednak ta atmosfera świąt Bożego Narodzenia w Polsce trochę się różni od atmosfery świąt na, już pomijam na emigracji, ale w ogóle w jakimś innym kraju.
Wiesz co, byliśmy na świętach y, trzy lata temu. Ja wtedy miałam taki ostatni okres, że to jeszcze studiowałam i mówię, okej, ja wtedy miałam, zawsze miałam święta wolne, to był taki okres, że ja wtedy pracowałam y, tak jakby na takim kontrakcie, że sobie sama wybierałam dni do pracy, więc mówię, okej, ja biorę święta wolne i tak nam się wtedy udało, że po prostu z moim wtedy jeszcze byłym mężem, y, on też miał wolne, mówię, dobra, to jedziemy do Polski na święta. I faktycznie pojechaliśmy do Polski na te święta. I no, tak, takie miałam wtedy zderzenie takiego wyobrażenia, tak jakby tego, co ja sobie w głowie zapisałam. Nadpisałam sobie też bardzo dużo wspomnień gdzieś ze świąt, bo sobie tak trochę je nadpisałam sobie taką tęsknotą za Polską, za rodziną i takim, takimi różowymi okularami i miałam takie mega zderzenie z rzeczywistością, na które się nakładało też dużo innych rzeczy, no bo to nie chodziło tylko o same święta i tam i, i, i inne rzeczy. No i ja nie tęsknię za, za, za polskimi świętami, szczerze powiedziawszy. Nie tęsknię za tą taką martyrologią tych polskich świąt, takim, takim tym dalej takim po prostu podejściem, że ja już muszę od pierwszego grudnia wstać i lepić pierogi, do zamrażarki je wkładać i, i planować i to wszystko, bo dużo bardziej, jak już tak się do tego przyzwyczaiłam i tak prze, przełożyłam sobie te tradycje yy, na takie na swoje, na to, co mi odpowiada i od, tak jakby oddzieliłam sobie w głowie to, to jest takie dziwne, ale jak sobie oddzielisz w, w swojej głowie to, jakie ty masz przekonania na, na, na różne tematy, czy świąt, czy, czy tam akurat o świętach powiedzmy, Co się wyniosło, co ty masz jakieś przekonanie, które jest twojej mamy, jakie jest przekonanie twojego taty, jakie jest przekonanie twojej babci, a to jak ty chcesz, żeby twoje święta wyglądały, to nagle te święta są naprawdę idealne, pod ciebie skrojone, takie jak ty chcesz i to jest taki faktycznie czas, kiedy się odpoczywa, kiedy się ładuje baterię i kiedy się tak, dla mnie to jest też taki czas takich refleksji, takiego podsumowania, podsumowania takiego, no, całego roku i takich tych, co, co mi się udało, jakie mam plany na kolejny rok. Taki czas takiego trochę takiego zwolnienia też. No i tak jak mówię, takiego, tu mi się strasznie podoba takie to obchodzenie tych świąt przez cały grudzień. Tak naprawdę można to tak fajnie poczuć.
E, Aniu, dziękuję Ci bardzo, że się podzieliłaś z nami tym, jak wyglądają święta nie tylko w Szkocji, ale u Ciebie. Mm, Ja myślę sobie, że chyba to, co powiedziałaś, jest bardzo ważne, że najważniejsze chyba w tym wszystkim, żebyśmy byli razem, tak? I bez względu na to, czy zachowujemy polskie tradycje, czy nie, czy bierzemy coś z kraju, w którym mieszkamy. Myślę sobie, że to wszystko okej, dopóki my w tym, w tym wszystkim czujemy się dobrze i nam to sprawia radość i przyjemność. Yy, I cóż, życzę Ci spokojnych świąt i obyś, y, jak najmniej pracowała. Ja też pewnie będę w święta pracowała, tak? <laughs> Bo pod-, pracujemy w podobnej branży, tylko troszkę na innych stanowiskach, y, więc na pewno będę pracowała, ale powiedziałam sobie, że, że chciałabym mieć Wigilię wolną, więc mam nadzieję, że mi się uda, żeby Wigilia była wolna. Także wszystkiego dobrego dla Ciebie i, i dla całej Twojej rodziny.
Dziękuję i również wesołych świąt i mam nadzieję, że w pracy będziesz miała fajne święta, bo tam są też zawsze, no zawsze tak jakiś jest taka atmosfera też w pracy jest taka świąteczna, niby człowiek pracuje, ale też tak trochę tych świąt gdzieś tam ze współpracownikami też, też można sobie tak troszeczkę chociaż zrobić, także mam nadzieję, że też będziesz miała fajne i przyjemne święta.
Dziękuję Ci bardzo.